Czołem, z tej strony Jakub z kanału Toć to Szok dla Metal News kropka p l. W dniu dzisiejszym będzie recenzja najnowszego nagrania spod znaku Helloween, a mianowicie płyty Giants and Monsters. Na samym początku jednak chciałbym zaznaczyć, iż nigdy nie byłem jakimś wielkim ultrasem zespołu Helloween. Owszem, znam ich stare dokonania, a szczególnie cenię sobie split death metal z Running Wild, Hellhammer i Dark Avenger, jednak po płycie Pink Bubbles Go Ape jakoś straciłem zainteresowanie tym zespołem. Ich najnowsza płyta to już siedemnasty studyjny dorobek w ich twórczości i ukaże się on dwudziestego dziewiątego sierpnia nakładem Reigning Phoenix Music na całym świecie, a dwudziestego siódmego w Japonii nakładem Victor. Tak więc ta oto recenzja jest wyjątkowa, bo jest przedpremierowa. Giants and Monsters to przy okazji też drugi studyjny album Helloween nagrany w składzie Pumpkin United. A dla przypomnienia, ten skład tworzą Markus Grosskopf bas, Michael Weikath gitara, Kai Hansen gitara wokal, Michael Kiske wokal, Sascha Gerstner gitara, Andy Deris wokal i Dani Löble perkusja. Także obecny skład Helloween prócz podstawowej piątki, czyli Andy, Markus, Michael, Sascha, Dani, również tworzą Michael Kiske i Kai Hansen, którzy występowali z tym zespołem jeszcze w latach osiemdziesiątych. Także na nowym albumie Helloween mamy aż dziesięć kompozycji, które łącznie trwają ponad pięćdziesiąt minut, więc nie jest to jakieś bardzo krótkie wydawnictwo, choć muszę przyznać, że słuchając je ten czas dość szybko przemija. Przeważnie są to dość krótkie utwory, z dwoma wyjątkami, o których wspomnę nieco później. Także muzyka na najnowszym wydawnictwie Helloween to melodyjny, klasyczny jak ten zespół heavy power metal. Aczkolwiek można zauważyć, że na tym albumie, podobnie jak na poprzednim, podejście jest trochę inne względem takich dokonań jak My God Given Right czy Straight Out of Hell. Wpływ na to ma obecność Kaja Hansena, który to był członkiem Helloween w latach osiemdziesiątych i miał bardzo znaczący wpływ na ten zespół. Po jego odejściu po wydaniu albumu Keeper of the Seven Keys Part two coś się niewątpliwie zmieniło w zespole, niestety na gorsze. Na szczęście powrót Hansena oznaczał powrót do korzeni tegoż zespołu i na nowym albumie też uświadczymy pewne naleciałości takich dokonań jak właśnie Keeper of the Seven Keys Part one i Part two. Same kompozycje moim zdaniem są jak najbardziej w większości udane. Przykładowo pierwszy otwierający płytę utwór Giants on the Run, sześciominutowy, dynamiczny, power metalowy utwór, melodyjny, ale jednak dobry. Jednak nie jest to jedyny utwór Helloween wart zachodu na najnowszym albumie. Znakomitym, moim zdaniem najlepszym na Giants and Monsters jest niewątpliwie przedostatni Under the Moonlight. Zaledwie trzyminutowy, ale bardzo energiczny, żywiołowy numer i ja takie rzeczy, bo mogę powiem szczerze powiedzieć, że uwielbiam. Oczywiście cały album jest bardzo melodyjny, więc melodyjek mam tutaj w dostatek, ale w większości to się w miarę trzyma kupy. Za przykład niech posłuży drugi utwór na płycie Savior of the World. Moim zdaniem, choć nieco łagodniejszy, to jednak wciąż bardzo dobry utwór power metalowy. Takim nieco trącącym latami osiemdziesiątymi w wykonaniu Helloween jest utwór We Can Be Gods, który mi osobiście przywodzi na myśl pierwsze trzy dokonania Helloween, czyli właśnie płyty z Kajem Hansenem na gitarze. Słychać tu wyraźnie, że Hansen miał niewątpliwy wpływ na komponowanie tych utworów, bo Wydają się one być nieco bardziej energiczne, mocarne niż powiedzmy to, co było na Straight Out of Hell czy My God Given Right. Nawet co ciekawe, znalazło się miejsce na balladkę, a dokładniej Into the Storm, która pierwotnie miała się znaleźć na poprzednim wydawnictwie Helloween, no czyli płycie Self-Titled. Jednak została ona odrzucona przez zespół, więc nagrali ją ponownie w ramach płyty Giants and Monsters. No i muszę powiedzieć, że choć za pierwszym razem ten utwór nie chwyta, to za drugim już całkiem przyjemnie się go słucha. Może nie jest to jakaś najlepsza ballada na świecie, ale moim zdaniem, jak na to, co panowie chcieli tutaj osiągnąć, udało im się. Wspominałem, że są tutaj dłuższe utwory, a dokładnie mam tutaj na myśli dwie kompozycje, mianowicie singlowy Universe Gravity for Hearts oraz wieńczący płytę Majestic. Te utwory trwają aż osiem minut i wydaje się, że one będą jakieś bardzo rozbudowane, że to będą jakieś kolosy na miarę Stargazer Rainbow, ale tak nie jest. To są utwory, które może zaczynają się tak dość spokojnie, ale potem wjeżdża typowa heavy power metalowa motoryka w wykonaniu właśnie Helloween. No i muszę powiedzieć, że te dwa kawałki mnie bardzo pozytywnie zaskoczyły, bo spodziewałem się jakichś długich, rozbudowanych i trochę męczących kawałków, a dostaliśmy bardzo fajne, energiczne numery w wykonaniu Niemców. Szczególnie to się tyczy wieńczącego Majestic, choć uważam, że singlowy numer Universe Gravity for Hearts jest również bardzo dobry. Jednak na nowym albumie Helloween są też klapy. Jednym z najgorszych utworów na tym albumie jest niewątpliwie Hand of God. Totalnie mdły, pod radyjko, komercyjny utwór, który kompletnie mi się nie podoba, a ta główna melodyjka totalnie trąci jakimś takim nędznym, komercyjnym graniem. Czasami takie rzeczy pod stadiony bardziej przebojowe mogą wyjść fajnie, ale tutaj wychodzi to po prostu nędznie. Podobnie ma się sytuacja z utworem A Little is a Little Too Much. Bardzo podobna sprawa, też taka melodyjka, moim zdaniem mdła, nijaka, nieciekawa. No nie, tu jestem zdecydowanie na nie. W sumie powiedziałbym, że singlowy This is Tokyo to również przykład tego, co moim zdaniem nie wyszło na Giants and Monsters. Powiem więcej, usłyszałem nawet opinię po przesłuchaniu singla This is Tokyo, że zapowiada się, iż nowy album Helloween będzie kiepski. I muszę przyznać, że faktycznie po takich singlach jak This is Tokyo można by sądzić, że Giants and Monsters to będzie klapa. Na szczęście pozostałe numery są przeważnie dobre, a nawet i bardzo dobre. Mówiąc o nowym albumie Helloween, trzeba też powiedzieć co nieco o okładce. Okładka albumu Giants and Monsters prezentuje się tak. Jej autorem jest Eliran Kantor, który stworzył też okładkę zdobiącą poprzedni album Helloween i współpracował ponadto z takimi zespołami jak Kreator, Testament czy Heaven Shall Burn. Przedstawia ona maskotkę Helloween walczącą z gigantycznym potworem, stąd też tytuł Giants and Monsters. Jest ona wykonana w klasycznym jak na Elirana stylu, czyli takim dość powiedziałbym rozmytym, nie do końca wyraźnym, jeśli chodzi o detale. Mimo wszystko prezentuje się ona bardzo ładnie. Barwy to są przeważnie zimne, choć można też uświadczyć parę ciepłych kolorów. Innymi słowy, okładka moim zdaniem jest bardzo ładna, jak zresztą inne dzieła wykonane przez Elirana. Co do produkcji nagrań, to muszę powiedzieć, że album ten ma brzmienie w sam raz. Producentem ponownie był Charlie Bauerfeind, z którym zespół współpracuje już od ładnych paru lat i nagrał z zespołem nie jeden album. Wszystko na tym albumie wyraźnie słychać. Bas, perkusje, wokale, gitary, klawisze, innymi słowy wszystko jest na miejscu. Ani ta płyta jest jakoś przesadnie brudna, ani jakoś bardzo sterylna.
Innymi słowy, jest tak akurat jak dla mnie. Natomiast co do wykonania albumu, no to trzeba powiedzieć, że muzycy Helloween spisali się może nie na medal, ale wykonali swoje zadanie należycie. Aczkolwiek muszę przyznać, że maniera Michaela Kiske na tym albumie momentami strasznie mi się kojarzy z niejakim Bruce'em Dickinsonem zespołu Iron Maiden. Niby żadna nowość, bo Kiske nie jest od dziś w zespole Helloween, ale jednak na tym konkretnym albumie to się rzuca bardzo mocno w ucho. Mimo to trzeba przyznać, że Michael Kiske wciąż jest w formie, to samo Andi Deris czy Kai Hansen. Ogólnie rzecz ujmując, uważam, że muzycy Helloween wciąż są w formie i pokazują, że nie śpieszno im jeszcze do emerytury. A więc w dużym skrócie mówiąc, to nie jest zły album, moim zdaniem jak na ten zespół jest całkiem dobry. Są kompozycje, które zdecydowanie nie wyszły, ale w większości ten album prezentuje się co najmniej przyzwoicie. Także moją ostateczną oceną dla albumu Giants and Monsters będzie siedem na dziesięć. Myślę, że taka ocena nie będzie ani krzywdząca dla zespołu, ani jakoś bardzo wychwalająca. Taka, powiedziałbym, ocena w sam raz, siedem na dziesięć, dziękuję. Także mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał, widzimy się już wkrótce, trzymajcie się i do następnego razu. Cześć!